Wiersze żyją, kiedy są czytane, słuchane, śpiewane i malowane. Anna Łyczewska, Za oknem. Wiersze wybrane. Na stole nieba. Zaniosłam im błękitną różę milczenia, przodkom bardzo dalekim, którzy ponazywali wszystko po swojemu, nie pytając nikogo, ani o nazwy pierwsze, ani o pochodne. Ucztują teraz przy stole nieba, w obłokach, zrzucając okruchy śnieżne piórka niezadowolonym i milczącym. Próbuję nazywać świat przez miłość i ciszę. Ubogi mój słownik i bogaty po ludzku, w okładkach niewidzialnych z błękitnych snów staje się przezroczysta. Kiedyś z drewnianych wątpliwości zbiłam sobie trumnę, surową i prostą. Postawiłam ją pionowo, oparłam o kręgosłup. Zdjęcia rentgenowskie przymykały na nią oko. Zapomniałam, że jest. Zapomniałam, że jej nie ma. I było już za późno, bo wypuściła gałęzie, liście i pąki. Teraz kwitnie całorocznie, wbrew czasom przeszłym i przyszłym. Dowodzi, że wieczność to chwila, która pachnie jaśminem, muzyką i kosmosem. Tylko czym albo jak pachnie wszechświat? Nie wiem.
Nicość. Noszę ją w sobie ograniczoną horyzontem zdarzeń, przeróżnych i przedziwnych. Zapadam się w nią komórka po komórce. Stary, mądry Albert sądzi, że nic mi nie grozi, z prędkością zerową nie ucieknie donikąd. Nieuporządkowanie w uporządkowaniu. Noszę je jak każdy. Doprowadzi nas do miejsc w ziemi niczyjej i zapomnianej. Człowiek szedł tak mocno, stawiając kroki, że dudniło. Splunął na chodnik, kopnął puszkę, chociaż pół metra dalej stał kosz na śmieci. Zaklął ohydnie i głośno. Gołąb, który dziobał skórkę od chleba, odfrunął przerażony w zachmurzone niebo. Schylił się, zgarnął spod nóg szary kamień, podniósł do góry, ten pisnął, rozpaczliwie miałknął. Stał i głaskał kociaka delikatnie, jak najdelikatniej. Zwyczajny człowiek. Czytał Bogdan Dmowski.